Siemanko, witajcie w pierwszym vlogowym odcinku na naszym kanale. Witam Was w to piękne sobotnie popołudnie i zapraszam na mecz, który odbędzie się dosłownie za, e, za niecałą godzinkę. Będzie to mecz czwartej Ligi Mazowieckiej, gdzie nasza drużyna zmierzy się u siebie z drużyną z Łochowa. Także co, nie przedłużając, zbieramy się do samochodu i lecimy na mecz. pięć minut do meczu, a gości nie ma. Panie kapitanie, jaki pomysł dzisiaj?
E, wygrać.
<laughs>
<laughs> Musimy to wygrać.
Marcin mówi, że nikogo się nie boisz.
Nie. A skąd?
Marcin mówi, że to jest nielegalne przed meczem.
Ja mogę wszystko.
A.
Być atak forehandem. Spróbuj, już nic do stracenia. Atak forehandowy, forehandowy, nie, bo ty się na ten backhandem wszystko i wywalasz. Spróbuj forehandem. Szybki serwis prosty i wjazd. I zobaczysz, tylko forehandem.
Co się stało?
No, gwiazda wygrała.
Jest przełamanie.
Dobre. Wiedziałem, że to tak się skończy.
Krzychu, jak zwykle komplet, co?
Profesor.
Jest.
Żadna profesor. Brawo.